Witajcie, moi drodzy, tu Jasnowidz Kamil, WIZJE w PUNKT. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Moi drodzy, dzisiaj dla mnie dzień był taki szczególny, bo dzisiaj byłem w restauracji, zostałem zaproszony do restauracji wraz z moim partnerem. Zostałem zaproszony przez małżeństwo, które w dniu dzisiejszym obchodziło swoją rocznicę ślubu. Była to 10. rocznica ślubu. Byłem na ich ślubie, na ich weselu, byłem na poprawinach, a dzisiaj byłem także jako jeden z nielicznych gości w restauracji, na spotkaniu takim dla najbliższych. Nie ukrywam, jest to związane właśnie z tym, z moją profesją, z jasnowidzeniem. I wyobraźcie sobie różne wątki, no dzisiaj chcę Wam trochę opowiedzieć, a oczywiście będą też wizje, które wykonam na żywo. Ale nim do tego przejdę, wyjaśnię, dlaczego taki temat to będzie seria kryzysów będących poza kontrolą ludzi, to przyjdzie raptownie. Zmierzam ku temu. Moi drodzy, <clears throat> no siedzimy tak sobie na różne tematy, rozmawiamy i słyszę raptownie, że nic się na świecie nie dzieje, że taki marazm, że już przeszliśmy najgorsze, że już i zaraza za nami i nawet powiedzieli, że W na Ukrainie i tak dalej, i tak dalej. Mówię, no taka ospałość i takie przyzwyczajenie do tego wszystkiego, co wokół nas się dzieje. Ja myślę, że nie tylko akurat ci ludzie, ci moi znajomi, przyjaciele ulegli takiej myśli. Natomiast to jest dość powszechne. I chciałem nawet ja powiedzieć, że chyba macie rację. W pewnym momencie nawet tak usłyszałem taki motyw i to był właśnie ten impuls, który potrzebuje jasnowidz po to, aby wykonać wizję. A najlepsze wizje to są wizje ad hoc, czyli znienacka, czyli te, które przychodzą raptownie. I jest takie hasło, oni mówią, że no to nawet w Stanach Zjednoczonych się nic nie będzie działo, bo przecież ostatnio podali komunikat, że liczba bezrobotnych spadła, coraz więcej ludzi pracuje, dolar ma się dobrze, miał być kryzys, no bo upadały banki w tych Stanach, ale Biden podniósł jakąś tam poprzeczkę możliwego zadłużenia w Stanach Zjednoczonych i jak zwykle Ameryka wyszła ze wszystkiego cało. W momencie, kiedy było to powiedziane, To przyszła do mnie taka myśl, że wbrew pozorom niedługo zawieje wiatr wielkich przemian. Wiatr, który przyniesie nam na całym świecie, bo jak wiemy, to, co się dzieje często w Stanach Zjednoczonych, później ma swoje reperkusje na całym świecie. I nastąpią zmiany wręcz globalne, o charakterze globalnym. Mało tego, przyszła mi taka myśl, że człowiek na to nie będzie miał wpływu. Że to będzie, tak jak napisałem w tytule tej audycji, poza ludzką kontrolą. I właśnie teraz, bo nie chciałem tego za bardzo tam przy stole rozwijać, do tego przejdę. Ale jeszcze jedną rzeczą ja chcę się pochwalić. Proszę Państwa, byłem, tak jak powiedziałem, to była ich 10. rocznica ślubu. Żeby stwierdzić, że mówię prawdę, no to w restauracji z kaczką w nazwie, i ci, którzy byli, obsługiwali i goście, no przecież też niektórzy poznali mnie i tak dalej. Także faktycznie. Proszę Państwa, ja też 10 lat jestem w związku, stałym związku z moim partnerem, nie będę tego ukrywał. I powiem Państwu, że nawet dzisiaj tak usłyszałem, że jesteśmy takimi przykładami, że w związkach homoseksualnych możliwa jest i coraz częściej obserwowana właśnie taka normalność. To, że ci ludzie się nie zdradzają, to, że ci ludzie tworzą rodzinę, wbrew wszystkiemu i wszystkim, bo tylko w Polsce to, co wydaje się takie inne, uchodzi za dziwaczne i może niedobre, ale w każdym innym cywilizowanym, normalnym kraju to jest po prostu normą. Bo czyżże ja stałem w kolejce po to, aby być tym, kim jestem? No nie. Proszę Państwa, ja akceptuję takim, jakim jestem i akceptuję ludzi, którzy są różni ode mnie, podobni do mnie. Po prostu kocham ludzi. Człowiek, który nie kocha ludzi, nigdy nie będzie akceptował drugiego człowieka, zarówno z jego dobrymi cechami, jak i tymi negatywnymi. Po prostu nieraz są takie, a nie inne okoliczności natury i człowiek takim jest. Ale proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, bo to jest związane także z pewnego rodzaju mailem, który niedawno dostałem od bardzo przyzwoitej pani, która zaczęła swoje zdanie: ja panu dobrze radzę. To proszę Państwa, ta pani oczywiście zakończyła mail, który był cały poświęcony kalumniom <laughs> na mój temat. Nie omieszkała także oczywiście poruszyć wątku mojej orientacji seksualnej. No i to jest taką bolączką, to jest taką zadrą, prawda? To się nie mieści w głowie, tak? To chcę jej jedną rzecz powiedzieć, bo ta pani też napisała do mnie, że ja jak gdyby jestem gorszym człowiekiem, dlatego że mam czelność obrażać jej wartości swoją osobą, mam czelność obrażać w ogóle tym, że występuję na YouTubie, <laughs> a nikt jej nie zmusza do tego, żeby mnie oglądała. Przecież może wyłączyć, pójść do kogoś innego. Mam czelność obrażać w ogóle jej wartości religijne, tam cały stek różnych rzeczy niepojętych. To chcę jej tylko jedną rzecz powiedzieć i też wam. Nie omieszkam powiedzieć, że akurat do tego momentu tej audycji się przygotowałem. Później to są wizje na żywo. Coś Państwu przedstawię. I tej pani szczególnie, a taka pani odważna, tak, że nawet nie zdążyła się podpisać, ale na końcu napisała, że ona ma nadzieję, że ja się nie obrażę. Ona nie chciała mnie obrazić. <laughs> Proszę Państwa, coś Państwu przeczytam. Ja jestem takim złym człowiekiem, że jestem naturalny, że jestem sobą, że tworzę rodzinę z moim partnerem od 10 lat, że się nie zdradzamy. To chcę jedną rzecz powiedzieć. Kuchciński, były marszałek Sejmu, druga żona. Gliński, druga żona. Czarnecki, druga żona. Kurski, druga żona. Terlecki, rozwiedziony. Mazurek, rozwiedziona. Krynicka, rozwiedziona. Zalewska, rozwiedziona. Mejza żyje bez ślubu. A Marta Kaczyńska jest najlepsza. Jest jak na katoliczkę, no ta pani tutaj pisała mi w tym mailu o katolickich wartościach. To Marta Kaczyńska, którą można powiedzieć teraz i wychowywał wcześniej wuj Jarosław i wychowuje, Jego ulubienica, jak na katoliczkę, no to ma rozrzut niczym ruska Katiusza, proszę Państwa. Czworga jest nazwisk, wielokrotnie jest rozwiedziona i z każdym partnerem <laughs> miała kościelny ślub. Jarosław Kaczyński, jej ulubieniec, tej pani, która napisała, plus kot, no to prawdziwie wzór katolickiej rodziny. A Tomasz, czy jak on tam ma Szydło, syn pani Szydło, przecież porzucił stan kapłański i to w wielkiej aferze. Proszę Państwa, czy ja jestem gorszy od tych ludzi? Wydaje mi się, że nie. Oczywiście nic nie mam do ludzi, którzy są rozwiedzeni, którzy żyją w drugim, trzecim, a nawet dziesiątym związku. Ja jestem za wolnością i ja szukam wolnej Polski. I chcę wolnej Polski. I tyle w tym temacie. Ale skoro zostałem wywołany przez tę panią i okoliczności dnia dzisiejszego do tablicy, więc się wypowiedziałem. Proszę Państwa, wracając do tematu. A więc poczułem w trakcie tego spotkania bardzo miłego, 80 zł kosztowało, proszę Państwa, gęsina, 40 kacze mięso. No i tam niektórzy brali kotlety schabowe. Ja przecież nie poszedłem do restauracji po to, żeby, proszę Państwa, brać kotlet schabowy, który mogę zrobić sobie w domu. To tak, a gwoli przypomnienia. Ale proszę Państwa, wracając do tematu. Ja jestem przekonany, że to wszystko, co teraz jest, nie powinno być przez państwa, przez nas Polaków, oceniane przez pryzmat naszego polskiego podwórka. Ponieważ my mamy obraz wypaczony jednym wydarzeniem, które jest przed nami na jesieni, a jest to mianowicie, szanowni państwo, są to mianowicie wybory, wybory do parlamentu. W związku z tym cała Polska żyje wyborami. W związku z tym różne tematy, tematy światowe, tematy globalne schodzą na drugi plan. I tak to już jest. Kto zna angielski, kto ogląda CNN, kto ogląda BBC, kto słucha amerykańskiego telewizora, amerykańskiego radia. Wiele osób poprzestaje tylko na tym, co jest na naszym polskim podwórku. A jeszcze są wśród nas tacy, którzy w ogóle którzy w ogóle nie oglądają mediów, ani publicznych, ani prywatnych, ani żadnych innych. Żyją tylko w świecie internetu. W związku z tym nasz sposób poznania przyszłości, rzeczywistości najpierw, później przyszłości, jest ograniczony, szczególnie nasz Polaków, mam takie wrażenie. My jeszcze, proszę Państwa, nie potrafimy otworzyć się na coś innego. My nie potrafimy jeszcze do końca wyjść z tych ram, które są nam wtłoczone przez naszych dziadków, pradziadków, dziadków i rodziców, którzy jakiś etap swojego życia przeżyli. I to był etap na przykład izolacji Polski. To był etap, gdzie tylko były dwa programy telewizyjne. Najpierw jeden, później drugi. Najpierw telewizor czarno-biały, później kolorowy. Jakoś jesteśmy tak jako Polacy bardzo zamknięci pewnego rodzaju schematach. Nigdy konserwatyzm nie był rzeczą dobrą. Wiecie o tym doskonale. Raczej krótkoterminowo to tak, ale samoistnie to też nie. W związku z tym po to jest jasnowidzenie, aby przepowiadać, aby pokazać, co w trawie piszczy horyzontalnie, aby pokazać, co czeka globalnie, aby doprowadzić do sytuacji, w której ktoś napisze: ale panie Kamilu, pan nie ma racji. Dlatego, że na dzień dzisiejszy ja tego tak nie widzę. I ja nawet lubię takie komentarze. Dlatego, że to jest merytoryczny błąd myślowy. Otóż ktoś ocenia wizje dotyczące przyszłości w oparciu o wydarzenia albo tendencje teraźniejsze. I wtedy takiej osobie tylko mogę powiedzieć, że musi wyjść poza schematy, bo jasnowidz wychodzi poza schematy. Jeden jasnowidz widzi przyszłość tylko przez dziurkę od klucza. To i tak bardzo dobrze. Ale drugi potrafi odsłonić całą kotarę albo ją zrzucić i spojrzeć profesjonalnie na przyszłość. Postaram się to zrobić i za każdym razem staram się to robić. No to co? Zrobię sobie łyk kawy i robię wizję. To będzie seria kryzysów, a więc najpierw muszę sam przed sobą postawić pytanie, a co to, panie Kamilu, będą za kryzysy?
No nie wiem, no pierwsze, które mi przychodzi na myśl, i to będzie w takiej kolejności. Kryzys a to, no właśnie, mowy, a później kryzys poważny, finansowy, który będzie w wyniku pęknięcia bańki. Ale zaraz to wyjaśnię, zobaczymy dalej. Nie wiem, takie mi słowo przyszło. Nastąpi rozrzucenie czegoś na świecie, w jakimś kraju. Będzie potrzebna pomoc humanitarna. Świat, ludzie. Są ludzie w pracy, dzieci w szkołach. A więc już wiem, że to nie będzie, to się nie wydarzy do września. Tylko, a na Ukrainie kiedy się rozpoczyna rok szkolny? Bo w Polsce 1 września, a na Ukrainie? Bo nie mogę tego, to jest na Ukrainie, ukraiński obraz. Nie mogę tego interpretować w oparciu o też wrzesień, okej. No właśnie i to się wydarzy po wrześniu. Jest komunikat w radiu w Polsce. Widzę kobietę. Pracuje przy maszynie. Jest jeszcze ciepło. Tak mi się wydaje. Albo to będzie w dzień słoneczny. Jest komunikat w radiu, informacja. Ludzie dostają SMS-y, piszą do siebie komunikaty.
Ludzie wcześniej zwolnią się z pracy, zrobią zakupy, ruszą do sklepów, do marketów. Nie wiem po co, ale <laughs> wydarzy się tam, zareaguje Polska, nie tylko Polska. I pytanie, co dalej? Idę dalej. Drugi kryzys to będzie ekonomiczny, ale to jest za mało. On będzie po wydarzeniu ukraińskim związanym z promieniowaniem, radioaktywnością, nieszczęściem. To wpłynie globalnie na świat. Ci, którzy rządzą tym światem, wiedzą o tym. Wiedzą o tym, co się wydarzy na Ukrainie. To spowoduje kryzys w Stanach Zjednoczonych i nie tylko w Stanach. Ale ten kryzys nie powstałby ekonomiczny, gdyby nie to, że Stany Zjednoczone oszukały świat finansowo. Kojarzy mi się w Stanach Zjednoczonych jakaś niska kobieta, włosy takie, opowiem jak wygląda. Ona będzie przemawiać. Niska kobieta, lubi kolor ciemny, nie wiem czy lubi, ale ciemne ubranie, może czarne, może szare. Włosy takie dotąd, takie podkręcane, tu przedziałek, tak mi się skojarzyła okulary. Mężczyzna, nieporozumienie z Białym Domem. Mówią o pieniądzach, mówią o dolarze, mówią o rynkach finansowych, o nowej perspektywie na rynkach finansowych. Będzie wykorzystanie jakiegoś zabezpieczonego kapitału.
Ale to, co się wydarzy z dolarem, będzie sztucznie. To, co stanie się na Ukrainie, będzie wielką sprawą. Ale to, co się... W ogóle wiecie, gdzie będzie wykorzystana broń chemiczna? Na świecie teraz mi wpadło. W jakimś kraju, okolice Iranu, Syria, nie wiem, tak mi przyszło na myśl. Palestyna, nie wiem, tak jakieś takie okolice. Teraz mi wpadło. Proszę Państwa, ale to, co się wydarzy na Ukrainie, będzie straszną rzeczą, tylko że nie na tyle, nie tak powinni zareagować w Stanach Zjednoczonych, jak przyjdzie reakcja. Otóż tak jakby ktoś specjalnie docisnął dolara, by naprawdę miał problem dolar. A później przyjdzie trzeci kryzys. Teraz mi się skojarzyło, proszę Państwa, kryzys cieplarniany. Przepraszam, kryzys związany z ciepłotą w domach. Ja miałem kiedyś taki obraz, że ludzie siedzą w kufajkach i nawet w szkołach gdzieś. To, o czym mówię, jest sprawą globalną. Będzie kryzys naprawdę energetyczny. Będzie kryzys bieda energetyczna. A później przyjdzie kryzys informatyczny. A tego kryzysu się nikt nie spodziewa. To będzie kryzys związany z informatyką, z internetem i z social mediami. Kryzys ten wywoła Elon Musk. Świat pójdzie w kierunku stworzenia czegoś nowego, jeżeli chodzi o social media, czegoś globalnego. Połączenie, jakby połączyć wiele tych social mediów, YouTube'a z czymś tam, takie jedno środowisko z zakazem Będzie duży regulamin, bardzo jasny. Nie będzie można mówić czy o polityce, czy nie będzie można mówić o społeczeństwie. Będzie zakaz mówienia o polityce. Tak mi się skojarzyło. Kiedy to się wydarzy, będziemy wiedzieć, o co chodzi, co ta wizja miała na myśli. Będzie chodziło o kontrolowanie ludzi. To się nie od razu wydarzy w Polsce. Ale ta tendencja będzie przychodzić. Jedno jest dobre, że oni zdali sobie sprawę, że z Polakami jest trudno. Sobie teraz tak o Polsce pomyślałem, ten impuls to słowo Polska. To nie przyjdzie szybko. Nie będzie można w tych social mediach mówić o polityce, o politykach. To się zacznie od Elona Muska. To jest człowiek, który ma zapłacone, by przeprowadzić transformację w social mediach. Teraz mi przyszło. Który żyje tylko i wyłącznie dlatego. Dobrze. Każdy ma jakieś zadanie. On też. Jaki jest tytuł? To przyjdzie raptownie. Następny kryzys to będzie kryzys walutowy, monetarny. Ja nie wiem, czy jest to możliwe. Przyszła mi myśl odejścia od monet. Wycofanie monet na świecie. Same banknoty. A później wycofanie banknotów i stworzenie wirtualnych banknotów. Gdzie na przykład dolar, przyszła mi taka myśl, to będzie miał różne kolory. Biały, niebieski, srebrny, złoty, diamentowy. Ten, kto będzie diamentowy miał, to kupi więcej za $1, jak ten, który będzie miał biały. A chociaż to będzie jeden i ten sam dolar, ale w świecie wirtualnym.
Dlaczego w tytule jest słowo znienacka, raptownie? Dlatego, że kiedy bym Państwu powiedział w 2018, 2018 wybija, mówię, proszę Państwa, za rok będzie zaraza, będziecie chodzić w maskach. To, co powiedziałem temu maturzyście, który wtedy przyjechał z rodziną i zadał mi pytanie o swoją maturę, przyszłość, tę kobietę. I co mu powiedziałem, że o, widzę ludzi chodzących w maskach, wszyscy jesteśmy chirurgami. Zaczęliśmy rechotać. Po czym mina mi zrzedła, mówię, ale to nie jest śmieszne, bo świat, który znamy, przeminie i już nigdy nie wróci i tych nigdy słów nie zapomnę. Faktycznie, świat przeminie i już nigdy nie wróci. Wszystkiego dobrego. Wielkie globalne zmiany przed nami. Do usłyszenia.